Marzenia się spełni, spełniły podwójnie, także jeden bieg, dwie rzeczy e, stały się niesamowite w końcu i no i fajnie było, no. Był fajny bieg, tak naprawdę się ułożyło wszystko, jak mogło się ułożyć pod moje myśli, więc skorzystałam z okazji. Taktyki tak naprawdę nie mieliśmy na żaden bieg, bo to był po prostu bieg na miejsca, więc e, nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać, czy to będzie bieg mocno, mocno, czy też e, wolno, ale no właśnie Ben trener mówił, że w okolicach trzy pięć najszybciej mam przebiec pierwszy kilometr, żeby się nie wypalić. No i tak było w sumie trzy pięć pierwszy kilometr, a paczka się fajnie rozciągnęła, była taka grupa, która trzymała, naprawdę, ja ją trzymałam cały czas. I to mnie po prostu tak jakby motywowało i w tym pociągu leciałam z nimi, więc było fajnie. No taktyki nie było, było to pięć, dopiero na koło do mety ten czas zobaczyłam, to wtedy było jeszcze większa petarda po ten rekord Polski. Dałam dużo z siebie na pewno. E, najlepszy wynik w życiu, więc tak naprawdę na pewno to, to mnie dużo kosztuje też taki bieg. A po prostu powiedział, że nie szybciej niż trzy pięć, bo później może, może zabraknąć na końcówce i tego się baliśmy, żeby nie zabrakło. I no i nie zabrakło, bo był ostatnie koło bardzo szybkie. E, za dwa dni myślę, że dam radę się zregenerować, bo jestem w formie, przyjechałam wypoczęta i ten bieg ode mnie wyciągnie, ale myślę, że dam radę. Mamy jeszcze, jeszcze trochę czasu, e, dużo będzie na pewno kąpieli w, lo- w lodzie, więc, więc zobaczymy w sumie, w sumie zobaczymy za dwa dni.